Czemu?
A co czemu?
Się tak nie zachowuje? Okej, spaliłem połowę itków.
Czemu?
Bo został syf, zostały jakieś, jakieś śmiecie.
Ej, to, ej, dawaj, bo on będzie się do nas tepać, to go tapujemy?
No dobra. To tepaj się do mnie.
Co?
Tepnij się do mnie.
Ja lagnąłem.
Ha. To się zaloguj. Chwila, zabiorę lawę. Yo, ale akcja była. Jak się to w ogóle nagrało? Spoko. Smok pojawi się będzie za pięć minut. Ja byłem tu kiedyś.
Ej, do mnie się tepa, a do ciebie?
Ej, ty ktoś jest tutaj. Chyba.
Tepa się do ciebie, bo do mnie się...
Ehm, do mnie nie, do mnie nie. O, widzę, tepa się.
Nic?
Ta.
To ja się do niego tepnę, bo on mnie zaakceptuje, dobra?
Nie, ja go tepnąłem już.
A dobra.
Mam go.
Tak, wysłałem prośbę.
Ale jestem za... Ja się z nim biję. Ja znowu zabiłem! Haha! Debil.
A ty mnie tak wnerwiasz.
Czemu?